Siema, witamy w nowym Motoznawcy. Dzisiaj mamy Sentinela. Zapraszam do oglądania. Sentinel, auto kochane i uwielbiane chyba przez każdego. Jest to czteroosobowy pojazd z dużą przestrzenią. Auto te pochodzi bardziej pod limuzynę niż sportowe auto. Bagażnik wydaje się pojemny, lecz tak nie jest. O, tak, i te lampy. Logo auta samo w sobie pokazuje prostotę. Co tu dalej gadać? Zwykłe proste auto. Felgi to najtańsze Chińczyki, jakie się tylko dało. Patrząc od przodu, jest moc. Pod maską siedzi diesel 2.7 z turbiną. Niestety kurewsko przyspiesza. Do bagażnika zmieści się maksymalnie jedna ofiara, nic więcej. Chociaż może to kiedyś się sprawdzi. Maska z przetoczeniem, chromowany grill, reflektory dodają pięknego, sportowego wyglądu. Auto te posiada jeszcze jedną super cechę. Ale najpierw lecimy przebitki, a potem o niej.
Wow, Sinatra. Sinatra.
Tak jak już zdążyliśmy zobaczyć na przebitkach, mechanik miał pomysł na to auto. Wyszło po prostu świetnie. Maska i dach został urozmaicony we wloty. Z przodu możemy znaleźć dokładkę do zderzaka, przez wielu zwanym pługiem. Idąc dalej mamy nowe progi. Stare zdążyły zgnić. Patrząc na tył widzimy wielkie zmiany. Tylnia szyba została osłonięta roletami. Mechanik zamontował też jebitny spoiler. Naprawdę, on kurwa robi swoje. Niżej mamy nowy zderzak z dokładką, dopełniając całość. Auto te ma wielki potencjał w swoim wyglądzie, jak i jeździe. Przechodzimy do jazdy i crash testu.
To było świetne, auto jak najbardziej polecam. A my kończymy na dzisiaj motoznawcę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!